W zapomnianej niegdyś wiosce Sierżno przez władze gminne teraz coś się zmieniło. Dzięki inicjatywie mieszkańców przystąpiono do rewitalizacji pomnika sprzed drugiej wojny światowej stojącego tuż obok nowego placu zabaw.
To jest akurat wniosek mieszkańców sołectwa z zebrań wiejskich, gdzie mieszkańcy poprosili burmistrza, aby w budżecie na rok dwa tysiące dwunasty zostały zabukowane pieniądze na remont tego pomnika. Zabukowaliśmy pieniądze, kwotę pięciu tysięcy na remont tego pomnika. Ciężko było znaleźć wykonawcę, no bo jednak no, są to jakieś takie roboty w miarę specjalistyczne i musi być dobry kamieniarz, który to zrobi. W końcu udało nam się znaleźć firmę. Firma zaczęła odbudowywać pomnik. Mam nadzieję, że do końca października ten pomnik zostanie odbudowany.
Mieszkańcy wsi teraz zastanawiają się, jak wzbogacić to miejsce historycznie. Będzie ono miało wpływ na odwiedzanie go przez turystów. W okresie letnim przez Sierżno przejeżdża wiele rowerowych wycieczek, przeważnie z udziałem niemieckich turystów.
Myślę, że fajnym pomysłem jest ustawienie tablicy informacyjnej mówiącej o tym, co to jest za pomnik, skąd on się tam wziął i no, kto go postawił może. Też fajną propozycją może być upamiętnienie jakiejś osoby mieszkającej czy żyjącej w Sierżnie.
Jest pomysł, aby przy pomniku ustawić tablicę informującą, że w Sierżnie urodził się znany naukowiec Paul Grawitz, profesor jednego z uniwersytetów w Berlinie.
Z tego, co się orientuję, są, są rozmowy na temat budowy remizy. Tutaj w miejscowości brakuje, jest mała, stara remiza, a ochotnicy z Sierżna, no to może to tak lakonicznie zabrzmi, fajne chłopaki, za każdym razem, kiedy my potrzebujemy pomocy przy różnego rodzaju obstawach, przy rodzaju, różnego rodzaju szkoleniach i tym podobne, strażacy Sierżna zawsze są. Więc budowa remizy, czy też nawet gdzieś w przyszłości samochód dla strażaków w Sierżnie, to uważam, że to powinien być na dzisiaj priorytet.
Blisko wioski znajduje się zakład zagospodarowania odpadów. Być może będzie w stanie pomóc przy budowie chodnika, który we wsi jest niezbędny.
Z tego co wiem, to prezes jest otwarty na wszelką współpracę z mieszkańcami i myślę, że kwestia, nie chciałbym się wypowiadać za prezesa, ale kwestia rozmowy z prezesem, że w jakiejkolwiek pomocy powinna się odbyć i powi- to, to będzie skutkowało, myślę, jakąś pomocą.